Tania, którą chciałam przedstawić przelotnym znajomym, poprosiła: nie, lepiej nie mów, skąd przyjechałam. Jasiek skasował swoje zdjęcie z partnerem w smartfonie, obawiając się, że ktoś to zobaczy. Znajoma dziennikarka, zadając niewygodne pytania przedstawicielom lokalnej władzy, nie przewidziała, że spotka ją fala hejtu, a indagowany zagrozi jej procesem. Coraz częściej w internecie pojawiają się listy wrogów narodu. Politycy budują swoją popularność, dzieląc nas na tych lepszych i tych gorszych. No właśnie. Już reagować, czy jeszcze poczekać? Co dla nas będzie masą krytyczną, która uruchomi bardziej masowe działania? Ja już działam. A wy zastanówcie się, proszę.